Widzimy niestety utrzymującą się od kilku dni presję na słabszego złotego, chociaż no w poniedziałek złoty próbuje coś odreagować. Natomiast no widać wyraźnie, że złotemu ciąży to, co się dzieje na świecie, czyli presja na amerykański Fed, żeby podniósł stopy procentowe już w przyszłym roku. Przypomnę, w zeszłym tygodniu inflacja, którą poznaliśmy za październik, no przekroczyła wyraźnie to, co rynek myślał, że zobaczy. Więc Fed no, będzie się zmagał z tą presją właśnie na podwyżkę stóp procentowych i to będzie wysysało kapitały z rynków wschodzących, w tym też ze złotego. Złoty, który no, mimo że jesteśmy już w jakiejś, powiedzmy sobie, fazie podwyżek stóp procentowych, to jednak wciąż no, nie ma tej takiej osłony, tak? Czyli ja myślę, że generalnie chodzi o to, że po prostu gdybyśmy mieli nieco inną narrację ze strony R P P, narrację, która otwarcie mówi o tym, że jesteśmy w cyklu podwyżek stóp procentowych, to być może złoty nie byłby aż tak słaby, jak jest. No jeżeli chodzi o najbliższe dni, myślę, że to się niewiele zmieni. Oczywiście możemy zobaczyć jakieś próby odbicia złotego, ale to są próby raczej krótkotrwałe i, i, i po prostu rynek globalny no, cały czas będzie nam to dyktował to, co będzie się działo dalej. Ja myślę, że za, zaraz się pojawi tu szereg różnych spekulacji przed posiedzeniem Fedu w grudniu. Właśnie spekulacji, które będą pchały jakby rynki w to, że rzeczywiście Fed zacznie iść w stronę narracji mówiącej o tym, że po zakończeniu taperingu w połowie przyszłego roku zobaczymy podwyżkę stóp procentowych. Ja myślę, że tutaj były próby naruszenia cztery sześćdziesiąt cztery w piątek. Dzisiaj jesteśmy nieco niżej na euro-złotym, natomiast ten poziom, który możemy zobaczyć, nie wiem, czy w tym tygodniu, czy w przyszłym tygodniu, ale generalnie, że zobaczymy go pewnie jeszcze w listopadzie, to jest poziom cztery sześćdziesiąt siedem, cztery sześćdziesiąt osiem, który miał miejsce w zeszłym roku. Natomiast to, co najbardziej tutaj jakby uwagę przykuwa, to jest dolar złoty, który, który mam wrażenie, że idzie w stronę cztery piętnaście do końca tego roku. I też uwagę przykuwa sytuacja na parze frank-złoty, a to wynika z tego, że frank generalnie jest silniejszy niż euro na świecie.